Pan Robótka? Pan Robótka? Pan Robótka? La, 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 la. Pan Robótka? Pan Robótka? Pan Robótka? Pan Robótka? Pan Robótka?
Pan Robótka.
O, cześć! Muszę posprzątać po malowaniu. Tak, trzeba ostrożnie używać farb, żeby nie nabrudzić. Ojej! O, podwójne ojej! O, potrójne! O. Ale jeśli możecie pobrudzić sobie ręce, powinniście spróbować tego. Zapomnijcie o pędzlu. Możecie stworzyć cuda takie jak ten paw przy pomocy własnych rąk. Zaczynajmy! Potrzebujemy farb, papieru, flamastra i rąk. Żeby zrobić obraz dłońmi, taki jak ten, zaczniemy od kciuka. Będziemy odciskać kciuki. To jest jajko. Ciekawe, co jest w jego środku. Odciśnijcie bok dłoni i kciuk, a powstanie cip, cip, cip. Mały kurczak. Ręce są bardzo przydatne, więc jeśli chcecie, zróbcie coś jeszcze. Odciskając otwartą dłoń, można stworzyć fantastycznego pawia. Wylejcie farbę na stary talerz, podobny do tego, i zaczynajcie. O, farba jest trochę lepka, ale musicie zanurzyć w niej całą dłoń. O tak. O, a teraz zróbcie wachlarz. A zanim użyjecie innego koloru, umyjcie ręce. Proszę.
W ten sposób powstaje tułów. A teraz ozdóbcie dzieło odciskami palców. Oto paw! O, to prawda! Pędzle są niepotrzebne, skoro można użyć dłoni. O, jesteś piękny! Spróbujcie wykonać taki obrazek, ale odciskajcie dłonie tylko na papierze. Co? Kto tak chrapie? To są kształty. A, zasnęły. Mam pomysł. Obudźmy je! Ale z nich śpiochy. Huh! Już nie śpią.
Kształty to my! Kształty to my! Kształty to my! Kształty to my!
Ja jestem koło.
Ja jestem trójkąt. Ja jestem kwadrat.
Jestem prostokąt.
Kształty to my!
Ja jestem koło. Co ułożą koła? Już wiecie? To pluszowy miś. Świetnie, koło. Pora wracać na półkę.
A, znowu zasnęły, ale i tak są świetne!
Tutaj Toki! Ha, ha! Czas na minutkę! Czas na minutkę!
O, czas na minutkę! Oto co zrobimy dzisiaj. Wypłyniemy na otwarte morze we własnych łodziach. Spójrzcie, jest fantastyczna i naprawdę pływa. Żeby zrobić łódź z korków, potrzebujemy kleju, dziurkacza, nożyczek, słomki, taśmy klejącej i oczywiście korków, plastikowej pokrywki i trójkąta z papieru kolorowego. Jak myślicie, czy da się zrobić łódź z korków w minutkę?
Wolne żarty!
Tak? Przekonajmy się. Muszę się bardzo spieszyć, ale spokojnie, później przypomnę wam wszystko po kolei. Gotowi? Zróbmy łódź w minutkę!
Czas start!
Zaczynam! Najpierw bierzemy nożyczki i bardzo ostrożnie robimy jedno, dwa, trzy nacięcia w słomce. Bierzemy pokrywkę i przymocowujemy do niej naciętą słomkę. Proszę bardzo. Trochę taśmy tutaj i tutaj. Świetnie, idealnie. Dobrze, teraz bierzemy trójkąt i robimy w nim dziurkę na dole. O tak. I u góry. Teraz ostrożnie nałożymy na słomkę żagiel. Najpierw z jednej, a potem z drugiej strony. No już, proszę, prawie gotowe. Teraz bierzemy korki i ustawiamy w rzędzie. I klejem przyczepiamy je do dna łodzi. Proszę bardzo. I dociskamy. Do korków. Proszę, łódź gotowa. Możemy wyruszać.
Szczęściarz, szczęściarz!
Dzięki. Uff, udało się. Jeśli macie więcej niż minutę, zróbcie łódź innego koloru. Na przykład czerwoną. Możecie dodać jeszcze jeden żagiel. Świetnie! Łódź z korków zrobiona w minutę! Spróbujcie! A teraz przypomnę wam, jak się ją robi. Wróćmy do początku i popatrzmy jeszcze raz. Zróbcie trzy nacięcia w słomce. Taśmą klejącą przyklejmy ją do pokrywki. Zróbcie dwie dziurki w papierowym trójkącie i nałóżcie go na słomkę w ten sposób. Ustawcie razem korki i naklejcie na nie pokrywkę. Wasza łódź jest gotowa do wyprawy!
Spróbujcie zrobić ją w minutę.
Cześć, panie Robótko. Zgadnij, co dzisiaj zrobimy.
O, nie wiem. Hmm, powiedzcie nam.
Jestem czarny. Jestem fioletowy. Jestem żółty. To nietoperz.
Dobra robota! Do zobaczenia! A teraz pora na... Obraz! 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 Spójrzcie na to! Oto pomysł nie z tej ziemi. Fantastyczny obraz kosmosu. Łatwo go zrobić, a wygląda tak cudnie, że można go oprawić. To świetny pomysł na użycie kredy, ciemnego papieru i rolek taśmy klejącej. Albo czegoś innego z dziurką w środku, na przykład foremek. A teraz zrobimy kredą gwiezdny pył. Weźcie kawałek papieru i przetrzyjcie całość kredą. Kiedy zrobicie pył o różnych kolorach, możecie zaczynać. Połóżcie rolkę taśmy albo foremkę na kartce. Potrzyjcie palcem kolorowy pył. Teraz włóżcie oprószony palec do środka rolki. O tak. Postarajcie się, żeby jedna strona była ciemniejsza, jak prawdziwa planeta. Świetnie! Możemy zrobić planety większe i o innych kolorach. Namalujcie tyle planet, ile chcecie. A teraz białą kredą namalujemy trochę gwiazd. Spójrzcie, niesamowity obraz kosmosu. Spróbujcie go zrobić i wy! Świetny sposób na ładny obrazek. Teraz pozostaje nam go oprawić. Genialne! Spójrzcie na to! To prawdziwa magia. Patrzcie uważnie.
Już wiecie, co to będzie? To łabędzica z dzieckiem. O, prr, trochę tu zimno. Uh, nie mogę się doczekać nadejścia wakacji. Pojadę do ciepłych krajów. A, już to widzę. Szum fal, piasek pod stopami i budowanie zamków z piasku. Ha, ho. Hmm, chwileczkę. Po co czekać do wakacji? Urządźmy plażę tutaj. Mam pewien pomysł. Rewelacyjny zamek do zbudowania w domu, który się nie rozpadnie. Zróbmy go! Potrzebujemy kilku rzeczy z komódki. Dwóch rolek po ręczniku papierowym, pustej butelki po płynie do naczyń, białego kleju w tubce, czystej tacki po cieście i kuchennej tacy. O! Potrzebujemy też sztucznego piasku, który możecie kupić w sklepie z zabawkami. Zaraz wracam. Mam go! Żeby zrobić niezniszczalny zamek, taki jak ten, weźcie jedną z papierowych rolek i bardzo ostrożnie przetnijcie ją na pół, ale uważajcie, nożyczki są ostre. Już! Żeby zrobić krawędzie wieżyczek, czyli te części, musimy rolki naciąć dookoła. To trudne, więc lepiej poproście o pomoc dorosłego. Proszę, teraz wygnijcie do przodu co drugą część. O tak. I bardzo ostrożnie odetnijcie nożyczkami. To samo możecie zrobić z wyższą wieżyczką. Świetnie! Dwie wieże! Teraz wytniemy kształt drzwi. W ten sposób. W większej wieży. To jest trudne, więc niech zrobi to za was ktoś dorosły.
Proszę. Drzwi gotowe. Odłóżmy na chwilkę wieżyczki i weźmy tackę, bo musimy napełnić ją piaskiem. Proszę bardzo. Świetnie. Teraz, kiedy wypełniliśmy tacę piaskiem, weźcie jedną z wieżyczek, to mniejsza z nich, i pokryjcie ją klejem. Najpierw od zewnętrznej strony, dookoła i później od środka. Pokryjcie całą wieżę piaskiem, tocząc ją po tacy. Postarajcie się, żeby nasypało się trochę do środka. Cały czas toczymy. Świetnie! Wygląda całkiem nieźle. Kiedy będzie gotowa, odłóżcie ją do wyschnięcia. Teraz zróbcie to samo z drugą rolką, tacką i butelką po płynie. Kiedy wszystkie części będą pokryte piaskiem, a klej wyschnie, możecie zbudować zamek. Proszę, bardzo ładny, ale trzeba go ozdobić. Co powiecie na flagę ze słomki i papieru? Wetknijmy ją tutaj. Tak! Genialne! Wy też możecie stworzyć zamki dowolnej wielkości i z rozmaitymi dodatkami. Takie jak ten! Jej! Jest świetny i lepszy od tych prawdziwych na plaży, bo nigdy się nie rozpadnie. Ha! Spróbujcie go zrobić i wy! Hmm.
Oho! Czas na nas! Czas na nas!
O, koniec na dziś. Mój robótkowy czas się skończył, ale wasz dopiero się zaczyna. Do zobaczenia! Pora schować skarby z powrotem do pudła!
Jeśli chcecie poznać więcej pomysłów pana Robótki, odwiedźcie naszą stronę internetową, której adres widzicie na ekranie.